Nazywam się Mika Drozdowska, jesteśmy w Galerii S I C B W A Wrocław na wystawie Aleksandry Liput Robak sercowy. Wystawa odnosi się do tematu choroby, jej e, postrzegania we współczesnym systemie ekonomiczno-społecznym oraz do jej obrazu w dawnych wierzeniach ludowych. Dawniej wyobrażano sobie chorobę jako coś, co jest odcięte od naszego ciała, jako istotę, która przychodzi z zewnątrz. E, często utożsamiano ją ze zwierzętami, robakami. Stąd tytuł wystawy Robak sercowy, odnoszący się do powiedzenia pochodzącego z południowych Węgier: robak sercowy porusza się we mnie, co oznaczało nudności. To, co Aleksandrę interesuje najbardziej, to ściągnięcie odpowiedzialności z osoby chorej, która jest mocno wyczuwalna w dawnych wierzeniach ludowych. Wtedy choroba była czymś z zewnątrz, nie obciążała człowieka, nie wzbudzała e, poczucia winy za to, że jesteśmy chorzy. I tutaj e, inspiracją e, do tego tropu była książka amerykańskiej krytyczki, pisarki Susan Sontag, Choroba jako metafora, w której autorka pokazuje nam również, jak e, mocno temat choroby obciążamy metaforami i symbolami społecznymi, co często powoduje do e, złego zrozumienia, czym jest choroba, jakie są jej przyczyny, a także izolacji osoby chorej. Współcześnie e, prawo do chorowania mają osoby, które bardzo dbają o siebie, e, jedzą zgodnie z odpowiednią dietą, nie stresują się. Zapominamy jednak o tym, że żyjemy w świecie, gdzie nasz status uzależniony jest od często od nierówności ekonomicznych, społecznych czy geopolitycznych. W wizualnym wymiarze Aleksandra Liput e, czerpie z dawnych wierzeń ludowych. Wystawa jest przepełniona metaforami i symbolami zaczerpniętymi z książki Henryka Biegeleisena Lecznictwo ludu polskiego z tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku. Natomiast absolutnie unika romantyzowania tych wierzeń. Narracja wystawy jest, nie jest zbudowana linearnie. Nie chodziło artystce tutaj, aby pokazać, że kiedyś było gorzej, a teraz jest lepiej. Chodziło jej, aby w wizualnym i narracyjnym stopniu te dawne wierzenia i współczesność przenikały się. Jak widzicie, za mną znajdują się brudne kotary. Jest to praca pod tytułem Gałgany, która miała kojarzyć nam się z zabrudzonymi bandażami, ale również z taką ciężkością, która dopada osoby chore, z takim poczuciem izolacji. Nasze gałgany również tworzą scenograficznie naszą przestrzeń. Miały ją podzielić, miały spowodować, że będzie ona bardziej ciasna, klaustrofobiczna, trochę tak jak w chorobie.
W centralnej części galerii znajduje się praca pod tytułem Zatrute drzewo. Możecie na jego suchych gałęziach zobaczyć odpady szklane zamknięte w cynie, które symbolizują chorobę. W dawnych wierzeniach, tak jak już wspominałam, chorobę oddzielano od ciała. Można by ją było przekazać innej istocie żywej. Często było to właśnie drzewo. W tym celu wiercono w nim dziurę i w środku zamykano albo brudne bandaże, albo chuchano, albo obcinano paznokcie czy włosy i w ten sposób pozbywano się choroby. Aby to zrobić, wypowiadano specjalne zamowy. Częścią tej pracy jest ścieżka audio, takim właśnie wypowiadanym zaklęciem przez aktorkę Joannę Sobieską. Jak widzicie, zza kotar zerkają na nas uroczne oczy. Przejdźmy na drugą stronę galerii. Tutaj możecie zobaczyć prace wykonane ze szkła. Są to pierwsze próby Aleksandry z tym materiałem. Techniką witrażu wykonała pracę, która dotyczy bardzo głębokiego wierzenia na temat złych oczu, które mogły rzucić na nas klątwę, czar. Sama artystka w swoim dzieciństwie spotykała się z takimi przekonaniami. Również ponoć jej ciocia posiadała uroczne oczy. Jest to praca, która nawiązuje do tematu budowania narracji strachu i szukania kozłów ofiarnych. Zawsze w momentach, kiedy stykamy się z chorobą, mamy nawet tą pamięć po pandemii COVID dziewiętnaście, gdzie szukaliśmy osób odpowiedzialnych lub grup osób odpowiedzialnych za to, co się stało. Te mechanizmy obronne z dawnych wierzeń i współcześnie cały czas są aktualne. Z zakamarków galerii wypełzają glistopodobne organizmy. Jest to nasza tytułowa praca, Robak sercowy, wykonana z ceramicznych segmentów, które mają kojarzyć się oczywiście z robakami. Ta praca mówi nam o mitycznej wizualności choroby, która dzisiaj może być dla nas bardzo obrzydzająca. Paradoksalnie dawien dawna dla osoby chorej była czymś, co ją uspokajało, bo wiadomo było, co jest przyczyną cierpienia.
Teoria humoralna pochodzi jeszcze z czasów starożytnej Grecji i mówiła o tym, że aby zachować zdrowie, potrzebujemy równowagi, balansu między czteroma płynami ustrojowymi. I była to czarna żółć, flegma, żółta żółć i krew. Przewaga któregoś z płynów odpowiadała również za nasz charakter. Jest to jedna z teorii, która pokazuje nam przewrót w myśleniu o, o chorobie, o naszych ciałach, gdyż uciekamy tutaj od fatalizmu, boskiej ingerencji, magii, a wchodzimy w świat, gdzie nasze ciała podlegają takim samym prawom jak przyroda, otaczająca nas natura. W swojej sztuce Aleksandra Liput często lubi odnosić się do nieracjonalnych subtelności. Pojawiają się one tutaj również. Patrzymy na pracę pod tytułem Róża Różyca. Jest to płaskorzeźba wykonana z ceramiki, która oczywiście odnosi się do choroby o pięknej nazwie, ale paradoksalnie różycę, różyczkę leczono również płatkami tego samego kwiatu. Natomiast praca, która znajduje się po mojej lewej stronie, miotła, jest pracą nawiązującą do wierzeń związanych z wymiataniem zła, choroby z domów. Miotła służyła również do wypędzania złych duchów, demonów z osoby opętanej. W tym celu brano ją i machano nad tą osobą. Mamy tutaj, tutaj do czynienia z wieloma wierzeniami, które dzisiaj być może wydają nam się prymitywne, banalne, ale wiele z tych wierzeń było zalążkiem do racjonalnych metod, które wykorzystujemy również dzisiaj. Praca kołtuny nawiązuje do silnie zakorzenionego w rodzimej tradycji magicznego aspektu, jakie posiadały kołtuny. Były amuletami, ale były traktowane również jako osobny byt, jednostka. Uważano, że odpowiadają za nasz charakter, że mają również swoją własną płeć. Kołtun trzeba było obciąć z głowy w odpowiedniej fazie księżyca, w odpowiednim dniu w ciągu tygodnia i w odpowiedniej fazie jego rozwoju. Wtedy mógł stać się naszym amuletem. Aleksandra Liput sama zgłosiła się do galerii z propozycją wystawy.
A jako że był to temat dotyczący choroby, temat, który już wcześniej w wielu aspektach pojawiał się w programie galerii, wydał mi się szalenie interesujący i dalej chciałam kontynuować poszukiwania i analizy tych tropów. Aleksandra też jest artystką, która ukończyła malarstwo. Ceramika w pewnym momencie stała się jej medium wyboru, środkiem wyrazu, dzięki któremu wzbogaca swoją twórczość. Pozwala jej na podejmowanie szeregu tematów, które interesują ją, jak dziedziczenie traum, formowanie się mitu, czy też teorie spiskowe. W tym roku w Galerii S I C pokazujemy same artystki, które zazwyczaj pracują w innych dyscyplinach i media, jakimi są szkło i ceramika, stają się dla nich pretekstem do wyjścia poza swoje utarte ścieżki w strategiach artystycznych. Zapraszam Was na wystawę Oli. Wiem, że sam temat i prace mogą budzić różne reakcje, ale zapewniam Was, że mówimy o chorobie w bardzo czuły i empatyczny sposób. Wystawę możecie oglądać do dziewiątego czerwca.